Cześć, witajcie. Witam Was bardzo gorąco na moim autorskim kanale, a jest to oczywiście Underground Treasures. No i co? I nowy odcineczek. Chciałem Was zaprosić bardzo serdecznie na nowy odcinek, w którym będziecie mogli zobaczyć klubowe harce. Wybraliśmy się na wycieczkę razem z klubem na fajne pola, więc będziecie mogli zobaczyć sobie ten motywik. A co później? Później ciekawsza część. Wybraliśmy się na pola w sąsiedztwie starego, starego klasztoru. Co tam się działo, mówię wam, musicie to zobaczyć sami. Także co, z mojej strony to chyba na tyle. Ja was, jeżeli lubicie i jesteście zainteresowani jakąś tam historią, metal detectingiem, poszukiwaniami, to zapraszam was do subskrypcji. Będzie tego więcej na pewno w niedłuższym czasie. Ja z mojej strony postaram się wybrać do tego klasztoru przez okres świąteczny. Nie wiem, czy mi się to uda, bo będę trochę busy, więc zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno wam przygotuję jakiś film z tego klasztoru, z tego miejsca, prędzej czy później, to zobaczymy. No i korzystając z okazji, życzę wam zdrowych i spokojnych, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Także do zobaczenia w terenie tymczasem. Jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy, dzisiaj kopiemy z klubem, w ogóle siemanko. Wszyscy się zbierają. A to nasze dzisiaj area. Zawsze chciałem tu przyjechać na te pola. Są mega atrakcyjne, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczcie te górki, wzniesienia, cyk. Zobaczymy, co się będzie działo tutaj dzisiaj. Wszyscy się zjeżdżają, a my się przebieramy i lecimy. Dobra, ja idę się przebrać i odpalę się, jak będziemy szli. Co ta kamera brudna, to masakra. Czekajcie, przetrę. O. Gadamy, gdzie idziemy. Już, znaczy jeszcze przygotowany, w sensie takim, że mam wszystko ze sobą, ale rozbiję się tam, gdzie dojdę, czyli mam plan zamiar iść tam sobie do góry, a później pójdę tam. Misiek mówi, że idzie tam od razu. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaraz zaczynamy.
No idziemy przed siebie, na samą górę. Tam mam plan zacząć, gdzie te drzewa, tam do góry. Chłopaki poszli tam, ja ich później dogonię. Grubo. Zobaczymy, co się uda dzisiaj znaleźć. Ja dzisiaj mam niedosyt, wczoraj nigdzie nie byłem. Znaczy w sensie byłem, ale nie kopałem. Byłem tylko pod fajnym kościołem. Zobaczyć te dziury po kulach. No i faktycznie znalazłem te dziury po kulach, są muszkietowych oczywiście, bo tu mówimy o wojnie 1644 cywilnej. Także dobra. Kurde, ja już się zmęczyłem. A dopiero jestem tu. Zobaczymy, co się uda znaleźć. To tymczasem do pierwszego sygnału. Na razie. Po raz kolejny pierwszy sygnał na polu. Dopiero co się rozłożyłem, przyszedłem stamtąd tu. Jest tak twardo, powiem wam. Jest jakaś moneta. Co to za moneta jest? Wiktoria. Raczej. Zaraz zobaczymy. Tak, Wiktoria młoda głowa. Wiktoria młoda głowa, panowie. Zaraz ją wam pokażę. Może uda się odczytać, który rok. Roku raczej się nie odczyta, chociaż jak się trochę poskrobię ją, to może coś z tego wyjdzie. Ale tu widać jej młodą głowę. Dobra, fajnie, pierwsza monetka cieszy. Lecimy dalej. To tymczasem. Zobaczcie tylko, jakie widoki. Już jest 1-0 i pierwsza monetka dla mnie. Znaczy 1-0, ja się z nikim nie ścigam, tylko sobie mówię, tak? Ale widoki. I mega dzień, pogoda, po prostu gitara. Dobra, idziemy sobie dalej. No i jest, moi drodzy, kolejny sygnał. W takim oto miejscu sobie jestem. Gaciaka wam nie pokazywałem. Bo co to, gaciak gaciakiem. Jest kulka muszkietowa, o tutaj. Gdzie ona jest? Tu jest. Jest kuleczka, przełożę ręce sobie. Wrócę się. Trochę wiać zaczęło. I trafiona. Coś dostał ktoś w cymbał. Albo w palnik. Także no fajnie, jest jakaś historia. Kuleczka wykopana. Także super. Idziemy dalej. Do następnego sygnałka. Trzymajcie się, pa.
Witajcie, no i uciekliśmy stamtąd, z klubu, bo straszna postucha tam. Na 2,5 godziny jedna moneta, kulka muszkietowa i to wszystko. Zmieniliśmy pole, zresztą jesteśmy tu na naszych włościach już teraz. O! Darek idzie do mnie, ja mam tu jakąś monetę, przed chwilą ją gdzieś tu widziałem, ale nie wiem, gdzie jest. Czekajcie, niech się skupię, tu wypadła. O, to jest co? Jurek. Czekajcie, zmienię rękę. To jest Jurek. To jest, moi drodzy, Jurek piąty raczej. Tak jest, George the Fifth. A rok pański pewnie 1919. O, 1919, one penny. Bardzo ładnie. One penny, jaka data? 1919.
Cześć, witajcie. Nowe miejsce, jak widzicie. Jesteśmy około miejsca kilometra, może gdzie, nawet nie. Od starego klasztoru, budowanego, jak bodajże pamiętam, w 1000 albo 1100 roku, jakoś tak. <clears throat> Jest on w tamtą stronę. Ode mnie jakieś, może jak nawet nie kilometr, kilkaset metrów, 800-900. Także chodzimy sobie po polu. Ja chyba coś tutaj fajnego znalazłem. Nie wiem, wydaje mi się, że jest to kuleczka. Tak, jest to kuleczka, zobaczcie. Dość sporych rozmiarów. Tak, kuleczka pięknie. Ciężka. Fajnie. Strzelona czy nie? Nie czuję, żeby w coś przygrzoździła. Ale fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się. Pierwszy sygnał dzisiaj taki, no może nie pierwszy lepszy, ale taki, który postanowiłem wykopać. I coś w nim było fajnego, bo reszta to same śmieci dzisiaj. Chociaż jeden taki pierdolnik, nie wiem co to, ale zobaczycie to później. Dobra, do następnego. Coś wam pokażę. Tutaj, nie wiem co to jeszcze jest. Widzicie to? O! Guzik. W takiej bryłce. O! No to jakiś nowoczesny guzik. Ale jak sobie fajnie w takiej bryłce na powierzchni tutaj bazował. Dobra, idziemy dalej. No jestem znowu. Coś tu dzwoni. Wyciągnąłem z takiego płytkiego dołka. Coś tu dzwoni. Nie wiem co to nawet. Ale tu chyba mowa o tym. Co to jest? Kłódka? Czekajcie chwilę. Stawię was tu na chwilę. Na sekund 3. O. A sam wezmę szczoteczkę. To szybko przeczyszczę. O. Czekajcie, sekund 30. Może 3. Uwijam się jak mogę. No i co to jest? No tak, płytka, tylko zjedzona przez czas. Już mi się takie podobne kiedyś zdarzało tutaj w niedalekiej okolicy znajdywać. No dobra, coś jest, ale ładnie to biło, dźwięczyło, czy jak to tam powiedzieć sobie. Ładny sygnał był naprawdę. Dobra, idziemy dalej. Takie coś mam w ręce. Siema w ogóle. Nie wiem co to jest jeszcze. Widzę ołowiane, białe chyba. Płaskie z tej strony. Nie wiem co to. Może spindel. Więc ustawię was tutaj ze mną. I to otworzę razem z wami. Czekajcie chwilę. To tylko ogarnę, tak żeby było dobrze. Dobra, no i otwieramy.
Ha, spindel. Spindel, spindel. Stary spindel. Bardzo stary spindel. Czekajcie. W środku delikatnie zrobimy ten otworek. Tu. O. Ale to może być nawet rzymski spindel. I raczej jest to rzymski spindel. Tak, raczej tak. Kolejna piękna znajdka dzisiaj. Ale te pole jest zacne. Tak jak wam wspominałem, jesteśmy w niedalekiej odległości od klasztoru. Jak się dobrze nie mylę, tysiączny rok budowany. Ale mogę się mylić. Dużo bardzo parafii podlegało pod ten klasztor, o którym mówię teraz. A jak znajdę jakieś temat klasztoru. Pięknie, dobra, fajny spindelek na temat miejsca. Także dobra, idziemy dalej. Pięknie, ładny spindel. A wracając do tego spindla. Spindle ciężko datować, bo one... I nawet archeologowie mają problem. Datują to bardzo zawsze z dość sporą górką. Ale ja myślę, że to będzie rzymski, a jak nie, to jakiś taki wcześniej średniowieczny. Coś znalazłem tutaj znowu. Nie wiem, co to jeszcze jest, ale zobaczycie sami. Gdzie ja to widziałem? Przed chwilą tu. Chyba jest tu. O. Znowu w bryłce i to jest moneta, moi drodzy. Ale raczej zajechana. Zobaczmy, co to za moneta jest. Czekajcie, jest to Edek, Edwardivs, bo już widziałem. Czekajcie, trochę przetrę ją w rękawiczkę tylko. Tak, jest to Edwardivs, bo tego łysa głowa. Edek z krainy Kredek. Ta, Edward VII. Edward VII z którego roku? Nie doczytam, bo jest strzelona tu na dole. Także no szkoda. Trudno, ale monetka jest, cieszy. Monetka do torebeczki. A my idziemy dalej. Miało padać, chmury wiszą, ale jeszcze się nic nie dzieje i dzięki Bogu, bo już byśmy musieli uciekać do domu, jakby zaczęło lać. Misiek sobie chodzi tam, Mateusz był gdzieś tam. Także dobra, lecę dalej. Pozdro. No ciekawe, chyba padać nie będzie, bo na deszcz się raczej nie zanosi. Zobaczcie na te chmury. Tam jest tylko tak trochę ciemno, ale to przejdzie chwila, moment, a nawet jakby z tego padało, to zaraz przestanie. No ja jestem sobie tu, taki płytki dołek, no i coś tu leży zielonego. Zielono mi. Co to jest? Moneta czy guzik? Moneta, ale jest w takim stanie, że jest cienka jak żyletka. Strasznie cienka jak żyletka. Zaraz wam pokażę, tylko niech ją trochę przetrę. Nie da się raczej z tego nic przyło na pewno nie.
No monetka, no, jak w mordę szczelił. Fajnie. Kolejna już dzisiaj. Albo guzik, nie wiem. Nie no, moneta. Moneta, tylko że w takim stanie, że no trudno. Ale moneta jest, jest. To idziemy dalej. Tymczasem. Coś tu tak krzyczy głośno, że zaraz zobaczymy, co to jest. O, już wiem. Kawałek ołowiu. Faktycznie krzyczał głośno. No nic. Ołów, waga złomu, ciężki i drogi. <laughs> Siema, pokropiło trochę. A ja jestem przy kolejnej dziurce. I tu jest chyba plomba. Z tego co widzę. Tak, na 100%. Czekajcie, zmienię sobie rękę. Znaczy wytrę ją. Kamerę sobie tą tu. Na chwilę was. Oj, nawet coś widać na niej. Także będzie można coś odczytać. Co tu jest na niej. No, trzeba będzie to... London, England pewnie, QC, czyli Quality Check prawdopodobnie. No witajcie, długo, długo nic, same guziki. Dzisiaj to jest jakiś rekord świata w guzikach normalnie. Mam ich tego tyle, tych guzików, że zobaczycie później. Tutaj jest za chwilę taka knajpka, to zaraz sobie po wykrywkach wybierzemy się coś zjeść, sobie jakiś English breakfast zarzucić. Nie wiem, która nawet jest godzina. A ja mam chyba kolejny spindel tutaj. Proszę was, moi drodzy. Tak, jeszcze jest zdobiony. To jeszcze lepiej. Dobra, to wam muszę pokazać lepiej to. Czekajcie, położę was sobie tak. Jakoś, o. Żebyście ten, sięgnę po szczotkę. O. Jest to zdobiony spindel raczej. To znaczy z niego dużo już nie zostało. Tak, jest zdobiony. Bardzo mało z niego zostało, powiem szczerze. Więc trzeba delikatnie. To już drugi spindel dzisiaj. To fajnie, cieszy. I masa guzików, tak jak wam mówiłem. O, zobaczcie. To wszystko, co mogę teraz. Jest zdobiony kreskami, pierdołami takimi. Już wam pokazuję. O, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery kreski. Tu jakąś widzę, jakieś kropki. Z drugiej strony nie wiem, nie czyściłem jeszcze za mocno. Dobra, fajnie, spindelek cieszy. Przęślik, ja tak mówię spindel. A koledzy Polandowie nie będą wiedzieć, o co chodzi. Może przęślik po prostu. Co ciekawe z tymi przęślikami, to tylko kobiety mogły ich używać, to znaczy używały ich, nie że mogły. Raczej nie był to taki męski sport, że tak powiem. Więc tylko kobiety używały spindli czy przęślików do tkania sobie przędzy. Dobra, podążam dalej. Tutaj sobie. No i zobaczymy, co wpadnie za chwilę. Tymczasem to kopniem, żebyśmy nie uśli.
Dalej pięknie. Jest coś. O. Straszna ta ziemia tu. Glina.
Jebnąłem dwa piękne guziczki. Uhuhu.
Glina straszna. No to brawo ty. Gdzie ty jesteś? Się zgubiłem. Bo mnie myszki zgubił. Jest tu coś w tej bryłce. A, zwykły kawałek ołowiu, nie warty nic. Powiem wam szczerze, że trafiłem na rodzynka i to konkretnego rodzynka. Bardzo się cieszę. Wychuchałem go tu już, wyczyściłem wodą i w ogóle. No i zobaczcie, jaki piękny hammer. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale to jakiś chyba Edward. Tutaj jest jego łeb. Ciężko powiedzieć, który to Edward. Long Cross. Ciężko powiedzieć, który to Edward. Pierwszy do trzeciego. Każdy może być. Ale w domu się dojdzie, co to. No ale jestem mega uszczęśliwiony, naprawdę. Dawno, dawno nie było żadnego sreberka, a jest taki piękny hamerek. To raczej będzie Edward. Papi Pinpointer, to już ostatnia dziura. A teraz wam pokażę, do czego służy ten pierdolnik w cewce. O! Do tego właśnie. Tylko czekajcie, bo rozwaliło się na małe kawałki. Nie ma. Tu jest gdzieś coś. Jest dalej tam. Pewnie jakiś ołów. Spindel kolejny, no proszę. Kolejny spindel, trzeci już. Mega. Co tu się dzieje na tych polach? Wszystko tu wychodzi. Od średniowiecza po... No proszę was, spindelek. Czekajcie, spróbuję wam trochę doczyścić. Dajcie spindel. O. Żebyście mogli coś zobaczyć. To już będzie rzymski spindel na pewno, chociaż tak jak mówiłem wam już wcześniej, ciężko je datować. Bardzo ciężko je datować. O, jaka twarda ta ziemia tu w nim. Ja muszę tego w ogóle kolca wypierdzielić stąd, to muchą się na...
Kamerę, o. Dobra, kolec zostaje. No i jest. Spindelownia. Taka ładna, przęślik. Bardzo ładnie. Trzeci już. No to dzień spindla dzisiaj. Jest też jeden hamerek, no rodzynek, bo przecież jakbym tego hamerka nie znalazł, to bym płakał chyba, bo jakaś klątwa, dawno nie było żadnego srebra. No ale dobra, idziemy coś zeżreć tymczasem. Musicie to zobaczyć, bo nie uwierzycie. Patrzcie tu, jest sobie ta bryłka, nie? I ta bryłka sobie tak tu leży, aż ja na nią nie naszedłem i jej tak nie podniosłem. A tu... Nie no, jakaś moneta pod bryłką sobie leżała na powierzchni. O, a ona tak leżała. Co to jest? Stateczek, 1940 coś.
Pięknie, tutaj są takie fanty, ja wyrzuciłem tak guziki na wierzchu ten złapał.
George V. A to jest parostatek 1940 chyba 3 albo 2. No brawo ja, znowu moneta. O. I nawet tak sobie leżała na powierzchni w dobrym stanie. 1940 coś. Dobra, lecimy dalej, kolejna monetka. I zeszliśmy się z myszkiem, to zobaczymy, co tam ma. Za Georgewixa. Mówi, że srebrny Georgewix. Pokaż.
Albo William. Czy kurwa już się gubię, wiesz?
Pokaż. George drugi.
<laughs> Ty mówisz, że to jest to, nie?
No Georgix, Georgix, brawo ty.
Patrz, ile tutaj tego jest, ej. George drugi, koper przed tym wypadł.
Też.
Później tutaj, <laughs> zobacz, dzisiaj jestem zabity, nie?
Co? To ty masz tych guzików malutko, panie. Masz tego Georgixa.
Człowieku, jest masakra, zobacz tutaj.
Ładny ten George jest, bo on rzadko się zdarza w takim... Znaczy jak się go trochę przemyje, to będzie inny też.
Zobacz, jaki ładny ty guziorek, ej, spójrz tu.
Nie no, jest zajechany.
Marcin.
Weź te guziki, kurwa, ja myślałem już nieraz, że wyciągam małego hamera, a ten guzik, kurwa. Srebrny z jednej strony, a kurwa zielony z drugiej. Tragedia, normalnie.
Czekaj, ale ja tu mam takiego ładnego niedźwiadka, czekaj. Tego, spójrz.
Idziemy coś z... O!
No. A ten dmuchany?
No to jest zajebisty guzik. No dmuchany też jest fajny, to jest fajny guziol, o. No brawo ty.
No, brawo ja dzisiaj.
Manticore, kurwa, się coś zaczyna działać, co?
Ale powiem ci, że nie. Teren nie jest przeszukany i też jest lepiej.
Co? Jest, jest, jest.
Nie, ale nie jest aż tak. Szukał ktoś, ale wychodzą ładne fanty, nie?
Szukał, szukał tu ktoś raczej. No ale powinno być więcej tych monet, a nie ma ich za dużo. Ja mam ze 3-4 może, ale nic rewelacyjnego.
Ty, ale ty nie uwierzysz, jak nisko wali ten George drugi, nie? Niewiarygodne. Tak nisko, 30 poniżej standardu.
No wali, wali.
Prawie że koło srebra.
No ładnie, dobra. Pokręcimy się jeszcze chwilę i spadamy coś zeżreć. Przed chwilą aż mi się ciepło zrobiło normalnie. Patrzcie, jaki guzik. Z koroną. Nie wiem, co to jest. Mateusz ma taki sam. W lepszym trochę stanie. Tutaj w ogóle spora historia tego tutaj miejsca, gdzie jesteśmy. Michał mówił przed chwilą, że rozmawiał tam z jednym z lokalsów i lokals mówił, że tu jest taka Taki krater, tego może nie widać, ale jest faktycznie. To ponoć ten pan mówił, że jego rodzice mówili, dziadkowie, że podczas drugiej wojny światowej tutaj sobie samolot przeleciał tam prosto i zrzucił tą bombę tu, co by miało trochę sensu, bo w linii prostej w jakąś tamtą stronę, chyba bodajże, o tam, jest secret bunkier, a wcześniej, zanim ten bunkier tam powstał, to był wabik na niemieckie samoloty, żeby nie bombardowali crew jako łącznika. To już żeście kiedyś widzieli w odcinku bodajże tym pierwszym moim, właśnie z tego miejsca, z tego bunkra. No i miałoby to sens, bo to jest rzut beretem, a dla samolotu to sekund 3, żeby się tu znaleźć. Dalej tam gdzieś znaleźć jakąś hordę monet kiedyś. W ogóle ten chłopak, ten pan, bo to starszy już gościu, chodził z detektorem też, także trochę nam tu ciekawych rzeczy popowiedział. Także ja wam mogę przekazać te info i naprawdę guzików tutaj jest mega. Jakiś fort tu w ogóle gdzieś był też, coś mówił. Gdzie ten biały dom tam jest, tam był fort jakiś, nie wiem, rzymski jakikolwiek, nie wiem, co to za fort. Ciężko mi powiedzieć, no ale był, tak nam przynajmniej ten pan mówił. Dobra, ja idę dalej, to tymczasem. Dzień jest zrobiony, bardzo się cieszę, chłopaki też tam się cieszą. Wszyscy dzisiaj żeśmy coś trafili, także no zajebiście. Chyba idziemy zjeść teraz, tutaj jest obok taka knajpa, o tam. I właśnie do tej knajpy się udamy. Idę powoli do nich, chłopaki są tam. Dobra, idziemy na szamkę. Do Longmansa.
To jest wejście.
Tam! Tam, gdzie ty idziesz? Tam, z prawej.
Tam jest ta.
Z prawej. Już, misiu? Zamykam, idziemy zeżreć sobie jakiś English breakfast. Mam nadzieję, że będzie. Już wsio? Idziemy na English breakfast, dawaj. No i reasumując jeszcze raz, złom. Dość dużo go tutaj. Takie jakieś dziwne narzędzie, albo część narzędzia. Gdzie idziesz, piesku? Nodi przyszedł zobaczyć, co robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć monet. Siódma. To jest bardzo piękny hamerek. Edwart I. Końcówka połowa 1200 do 1300. 6 bodajże. No i tutaj fajny guziczek taki, będę musiał go rozkminić, co to jest, po co to jest. Ma to znak taki sam. Także tu jakiś dziwny taki kawał ołowiu, nie wiem, co to jest. Dziwne coś. To jakiś pierdolnik taki. Raz, 3, 4, 5, 6 kulek muszkietowych. Dwie strasznie styrane. Trzy spindle. Raz, dwa, trzy. Jeden zdobiony, jak widzicie. Klamerka. Plomba, seal.
Te spindle, jeden z drugim, tak jak mówiłem, tu jakaś zajechana obrączka od gołębia. Ale raczej nie wiem, tu jakiś ćwiek od koniny prawdopodobnie. Guzików raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no i ten 17. 17 guzików, dlatego guzikowe pole. No to tak to wygląda. Dobra.